Siema, siema, z tej strony Lorpson i dzisiaj po raz kolejny witam Was w Gwincie oczywiście. No i dzisiaj postanowiłem, że zagramy sobie talią potworów. Jest to talia, gdzie są praktycznie same wampiry. Nie są tu same, bo jest to talia trochę taka zmodyfikowana, ale w większości przypadków są tu właśnie wampiry. Jest to oczywiście, tak jak większość osób się myślę, że domyśla, jest to oczywiście pod krwawienie, bo to zazwyczaj łączy się z wampirami. Główną naszą umiejętnością dowódcy jest woń krwi. No i to oczywiście dajemy w zasadzie jeden punkt krwawienia przeciwnikowi i po wykorzystaniu tworzy nam ekimę w losowym rzędzie. Jako tutaj ten dodatek na start mamy rytualny sztylet, który zadaje 3 punkty obrażeń i daje również krwawienie w postaci 2 punktów. Takimi głównymi kartami, jeszcze na szybko powiem, to jest oczywiście ukryty, jest to przepotężna karta w połączeniu z Orianą, której teraz nie mogę znaleźć niestety. O, dobra, jest tutaj. No jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra. Mamy tutaj oczywiście też Regisa, który jest taką kartą, która raczej gra się na koniec gry, bo ona na koniec gry może mieć nawet 18 punktów, a zaczyna od jednego, więc jest to naprawdę mocna karta i oczywiście ten punkt zwiększa się za każdym razem, gdy jakaś postać ma krwawienie. Mamy również Katakana, mamy między innymi Naglfar, jest to też bardzo dobra karta, Protofleder. Są to karty, które naprawdę są mocne. Z takich mniej znaczących, można powiedzieć, kart mamy między innymi Bruksę, mamy Garkaina, mamy również Alpa, który też dużo naprawdę daje. No, są tutaj jeszcze kilka innych kart, jak widzicie, no ale to nie będę tak jak zawsze wam pokazywać tego wszystkiego, po prostu zobaczycie, jak to się ma w praktyce, bo wtedy myślę, że też bardziej będę mógł wam coś o tej talii powiedzieć. Więc co, widzimy się za chwilę, jak już znajdę jakiegoś przeciwnika. Okej, znalazłem nam przeciwnika i dość dawno nie grałem właśnie na tą talię, bo jest to syndykat i jest to umiejętność łapówka. Syndykat, ja osobiście nie lubię syndykatu, nie mam żadnej talii z syndykatem, ale wiem, że każda talia w tej grze jest po prostu mocna, więc nie ma co tak lekceważyć. Regisa sobie wymienimy na samym początku i myślę, że bestię też możemy na razie wymienić. Okej, no niezbyt dobre te karty nam dało. No i dobra, zastanówmy się, czym możemy zagrać. Chyba musimy zacząć po prostu od Fledera, niestety. Choć mogliśmy, ale nie, myślę, że Fleder będzie lepiej. Tak mi się wydaje. No bo za każdym razem, gdy zagrywasz kartę wampira, tak, tutaj myślę, że to nie miało sensu grać nim.
Mamy oczywiście tą przewagę, bo mamy ten rytualny sztylet. Zobaczymy, jak to będzie miało. Widzę, że tutaj przeciwnik też ma kupioną tą samą przepustkę, czy nie wiem, jak to w sumie nazwać, ale ma przepustkę Stili.
Tylko połaskot.
Więc można powiedzieć, że mamy to samo. Okej, zabił nam. Zagraj kartę zbrodni. No i teraz mamy problem. No ale dobra, zagramy sobie w taki sposób. Damy na niego krwawienie. Tutaj możecie zobaczyć, że właśnie nam się wzmocnił Regis. O, ma już 2 punkty umiejętności. Umiejętności, no 2 punkty przyzwania, może tak powiem.
Już bym sobie coś
Okej. To jest Fatum, status, który uniemożliwia uzyskanie innych statusów. No i właśnie ja się zastanawiam, jak to jest, bo ja mogę mu dać krwawienie. Jednak nie mogę mu dać krwawienia. Okej. <laughs> Bo ostatnio grałem i miałem wrażenie, że dałem krwawienie przeciwnikowi. No ale dobra, trudno. Chciałem sprawdzić, bo nie byłem pewny tego. Mogłem oczyścić na początku, bo to ogólnie jak oczyści... Tak, i zrobimy w taki sposób. Damy w taki sposób i damy też może tak, niech będzie. A na razie tego alfa sobie przytrzymamy umiejętność. Okej, no to jest zawsze oczywiście te skarby, te różne karty. Ja to nigdy nie wiem, co tu do końca się dzieje, jak gram na syndykat.
Złożyłeś już ofiarę?
Ogólnie mamy tego inkuba. Wezwij brązową jednostkę z cmentarza przeciwnika do przeciwnego rzędu, następnie wezwij ze swojego cmentarza. To brązową, czyli nie mogę mu wezwać tego. Widzicie, ja tą talią też do końca nie umiem grać, a się rzuciłem na grubą wodę, bo jest to moja najnowsza talia, też muszę powiedzieć. Nie mam nowszej talii niż ta, a tym w zasadzie też grałem, no nie wiem ile razy, może z 10 razy tą talią grałem i to też przed tym swoim powrotem. Teraz zagrałem jedną, niestety i tak przegrałem tą talią jedną gierkę, choć było całkiem i tak nieźle. No ale przegrałem niestety. Okej, tej karty nie lubię.
Szczęście, że łba nie
Tak, no klasycznie. Klasycznie, klasycznie. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy to w ogóle jest sens grać. A może zagramy? Zagramy, niech będzie. Niech będzie, że zagramy. Okej. Jak coś, to użyjemy zaraz tego, mi się wydaje. I to będzie najsensowniejsze zagranie. Wzmocnij sojusznicą jednostkę.
Układy, układy, wszędzie układy.
I co on tu robi? Okej, on po prostu w taki sposób chce nam zabić tą jednostkę. Dobra, szczerze mówiąc, ja właśnie przez to tej talii bardzo, ale to bardzo nie lubię. To jest tak denerwująca talia. Tutaj wszystko w tym syndykacie bije. Ja sobie po prostu to spasuję tą rundę, bo dla mnie nie ma to żadnego sensu granie. Niestety. Przegrałem. Jest to też ogólnie ta talia potworów z tymi wampirami nie jest to jakaś super talia. Jest to jedna z tych bardziej pospolitych talii. Niestety. Ale stworzyłem ją taką, chciałem zawsze zagrać właśnie wampirami, bo była to zawsze dla mnie ciekawa jakaś talia, tak? Bestia. Bestię. Szczerze mówiąc, chyba weźmiemy tą bestię. Dobra, poczekamy. On cały czas respi tych fanatyków. On nie będzie mógł chyba przemieniać w jakiś sposób zaraz. A może i nie. Nie wiem. Dobra, damy w taki sposób.
Ty, tak ty! Złożyłeś już ofiarę?
Otwórz jednostkę. Opłata o kości wyrubunku 4. No dobra, to są te karty ciekawe. Syndykat też naprawdę chciałem kiedyś zrobić, no ale nie jest to talia, którą zawsze jakoś tak za nią przepadam. Proszę bardzo, jak powzmacniał. Daj wrogiej jednostce krwawienie na liczbę twór równą liczbie sojuszniczych wampirów. No mamy jednego wampira, przez to to jest niezbyt przydatne. Podejrzyj losowe złote karty ze swojej talii, następnie zagraj jedną, a drugą umieść na wierzchu. No i dobra, i my szczerze zagramy tym. Zagramy w takim razie w taki sposób. Zagramy w taki sposób. Niech będzie. Ja myślę, że on nie będzie chciał grać dalej za bardzo, choć zagrał mocną kartę. Okej, no niestety. No właśnie. Tą kartę mu od razu zabijemy. Wow, czemu on zagrał kolejny raz tym? Zastanawia mnie to. Dobra, damy mu krwawienie, trudno. I zagramy sobie Orianą.
I zagramy w taki sposób. Innego wyjścia nie mieliśmy. No i dobra. Zagraliśmy mocne karty, ale on też zagrał mocną kartę, więc niech będzie, niech będzie. Teraz musimy... No głównym naszym celem by był oczywiście Regis, bo ma on aż 11 punktów i jeśli byśmy dostali teraz jeszcze ukrytego, byłoby to naprawdę świetne combo. Protofleder. Nie jest najgorzej, ale wymienimy sobie. To oczyszczenie zostawimy. To sobie wymienimy i to też sobie wymienimy. Wow, bardzo słabo, bardzo słabo. Bardzo, bardzo słabo, bo tutaj no nie da się nic innego powiedzieć o tym.
Nie jesteś dla mnie wyzwaniem.
Wow, no niestety przegramy to, przegramy. Nie ma jakichś tutaj większych szans, szczerze mówiąc. Nie widzę, w jaki sposób byśmy mogli tutaj wygrać. No, tak, no tutaj on będzie nas tu bił w jakiś sposób cały czas. Może to sobie zabijemy po prostu. Niech będzie. No właśnie, nawet widzicie, ile nam ten Regis się wzmacnia tu cały czas. A cały czas nie możemy nic zagrać. No to jest strasznie, strasznie, strasznie słabe to jest. Jeśli będziemy mogli...
Władza. Mroczny przedmiot pożądania.
Okej. Dobra, zagramy w taki sposób. Teraz zagramy sobie tego i na koniec zagramy sobie Królową Nocy. No, nie wygramy tego, już nawet w to nie wierzę, no ale nie poddamy się. Zagramy oczywiście sobie do końca. Niech przeciwnik pokaże, co tam ma.
Myślałem już, że nie zapytasz.
Zobaczymy. No szkoda, że akurat pierwsza gra teraz na syndykat się przytrafiła, naprawdę. Miałem nadzieję, że będzie to coś innego. Wow, wzmocniłem aż tyle. Ale dobra, no to nam to nic nie zmienia. My nie chcemy ani oczyszczać ciebie. No tutaj nie mamy szans, jak widzicie. Nie mamy szans, to nawet jakby to całe krwawienie zeszło, to co możemy dać, to co by nam to dało w zasadzie, tak? Co by nam to dało? Nic by nam to nie dało.
Spełnić twoje najskrytsze marzenia.
Damy jeszcze w taki sposób. No i co? I czekamy. Czekamy. Co tu zagra dla nas przeciwnik? Jest to sporo błędów po prostu też popełniłem w tej talii.
Się tajemniczy.
W tej grze po prostu. Na przykład zagrałem tego inkuba niepotrzebnie. No ale okej. No niestety przegrana. Mam nadzieję, że druga gierka będzie lepsza. Wcale nie było tak źle, jak widzicie. No co prawda tu miałem 0. Tutaj zagrałem po prostu za bardzo, mi się wydaje.
Za bardzo zagrałem. No ale dobra. Zaraz widzimy się po prostu w kolejnej gierce. Dobra, znalazłem nam przeciwnika i ogólnie znowu zaczynamy. Jest to tym razem precyzyjne uderzenie z Scoia'tael. Miejmy nadzieję, że teraz pójdzie lepiej. No jednego sobie wymienimy. No i Regisa też wymienimy. No nie jest nam on potrzebny w żaden sposób jak na razie. Czy zaczynanie tą talią jest fajne? I tak i nie bym powiedział. Szczerze mówiąc, gramy z grubej rury chyba już na sam początek. Gramy bestię. Niech będzie. Na koniec swojej tury wzmocni tę kartę o 2, jeśli nie ma największej siły na polu walki. No. Jest to ogólnie ta karta całkiem spoko. Zobaczymy, co on tu zrobi. W jaki sposób on będzie chciał zagrać. Okej. Ciekawie.
Zębem wiewióry!
Ciekawie, ciekawie. Nie ma co. Szczerze mówiąc, zagramy sobie w taki sposób. Zagramy sobie tak, żeby zniszczyć tego krasnoluda, bo on jest nieprzyjemny. On zadaje sporo obrażeń. Bo on jest w stanie, to jest karta, która ma koszt werbunku 4. Ogólnie siłę ma bardzo słabą, no ale jest w stanie nam zadać aż 6 punktów obrażeń łącznie. To jest naprawdę sporo, jak na taką kartę. No i proszę bardzo, no zniszczył nam, przez co nie może zagrać kolejny raz.
Miałeś kiedyś połamane kolano?
Okej, w takim razie zagramy sobie w taki sposób i tak. Ten krasnolud mu się rozwali, no bo on nie jest w stanie dać w żaden sposób tarczy. Tak mi się wydaje, że nie jest w stanie. Choć znając życie, on by mógł mieć coś. Okej, on w ogóle mam wrażenie, że ma samych krasnoludów jak na razie.
Najlepszy oddział na całej zasranej północy!
Okej. No ciekawe. Ja ogólnie, bo to jest... Ten inkub jest niby okej, ale ja bym mógł mu coś wyciągnąć, ale sobie nic nie wyciągnę na razie, więc to jest w ogóle niepotrzebne. Może zagramy w taki sposób? Niech będzie. Wzmocnimy trochę tego Fledera. Przy okazji właśnie Regis się jeszcze wzmocni. No i zobaczymy, co on zagra dalej. No bo raczej pasować mu się nie opłaca jeszcze. No bo to jest w ogóle bez sensu, tak? Zadaj 2 punkty obrażeń. Okej, i później może sobie wybrać wroga, którego chcę stworzyć.
Naprawdę te karty swoją drogą w Gwincie są tak pięknie zrobione. W szczególności te animowane. One są naprawdę świetnie zrobione. Ja tutaj akurat w tej talii mam wrażenie, że nie mam chyba żadnej animowanej. A nie, mam Bruxa na przykład, proszę bardzo. Mam Bruxę, mam tutaj tego. Ale nie ma jakoś specjalnie dużo tych kart. No okej, no my zagramy coś jeszcze, no. Zagramy coś jeszcze. Tylko czy na pewno chcemy grać coś jeszcze? No tego nie chcemy, bo to jest pod oczyszczenie w razie czego. A może gramy po prostu Katakana? Choć ten Katakan też się nie opłaca teraz. Trudno. Zniszczyłem mu w taki sposób. Zniszczyłem mu tak. I następną rundę już pasuje. Bo to się po prostu nie opłaca mi grać dalej. Mam no mocne karty. Mam mocne karty teraz. Protofleder, Katakan, Królowa Nocy, no ukryty. No ten Inkub. Gdybym miał jakąś kartę, którą mógłbym stąd przyzwać, gdyby zniszczył mi na przykład takiego, no nie wiem, Nekruta czy Fledera, chętnie bym zagrał, ale po prostu mi się to nie opłaca. A może mi go zniszczy? A może mi go zniszczy? Więc byłoby na to świetnie, bo bym mógł zagrać sobie jeszcze jedną kartę i trochę go jeszcze bardziej przycisnąć.
Nigdy nie chybi.
Super, super. W zasadzie to super się złożyło. Mam wrażenie, że... Nie no, naprawdę dobrze to się złożyło. Zagramy sobie Inkuba.
Najlepiej uczcić tradycję.
Wzmocnimy mu coś takiego. Sobie przyzwiemy jego. No i zagramy sobie jeszcze w taki sposób. Damy mu krwawienie i damy jemu. No i super. Być może on teraz spasuje. Ten Fleder jest naprawdę mocną kartą. To jest jedna z tych mocniejszych kart w ogóle dla mnie w tej talii, bo no jeśli ktoś go szybko nie skontruje, to on jest w stanie, jak widzicie, się bardzo mocno wzmocnić. Masło maślane trochę, no ale wiecie, o co chodzi, tak? Jest on w stanie pójść do góry z punktami. A zresztą Regis, no oczywiście też, ale jego trzeba przez całą grę wzmacniać. Ma już 5 punktów. To dużo to nie jest. No ale dobra, zobaczymy. Przeciwnik się zastanawia. No na jego miejscu też bym się zastanawiał teraz, bo po prostu... No właśnie, no nie sam bym się zastanawiał, raczej bym też spasował, bo po prostu nie opłacało się to za bardzo. No i super. My raczej spasujemy sobie. Mamy jedną kartę przewagi, choć zobaczymy, co tu będziemy mieli. No, halo. Dobra, mamy Fledera. No, Bruxa sobie wymienimy. I Dettlaff. Bruxa, okej, Naglfar.
Naglfar, no tak, Naglfar jest dobre. Nie wymienię już nic, ale sobie spasujemy w tej rundzie. Po prostu, no myślę, że to będzie bardzo, bardzo dobre. On zagra jakąś kartę, no na pewno jakąś kartę, która będzie mało przydatna dla niego oczywiście. Ale no przynajmniej użyje tą kartę, tak? Nie będzie mógł jej użyć. Zresztą widać, że jest to talia zrobiona w jakiś sposób. No nie jest to jakaś taka losowa talia, więc tu nie ma kart bezużytecznych, tak jak no u mnie. Są karty, które po prostu można powiedzieć się trochę mniej przydają. Okej, Mahakamska Przełęcz.
Masz szczęście, że łba nie urwałem.
No ciekawe, że to zagrał w sumie. Szczerze mówiąc. Ciekawe, bo to jest mocna karta, no ale oczywiście głównym tym, można powiedzieć, atutem tej karty jest to hartowanie, tak? To w ogóle o 5 wzmocni, chyba kiedyś było chyba 4. Mi się wydaje przynajmniej. Choć nie jestem teraz też pewny. Okej, no jego sobie wymieniamy. No i Brooksy sobie wymieniamy. Oriany mamy, super. No ale nie mamy znowu Regisa, ale mamy Naglfar, czyli jedną kartę złotą sobie zagramy, a jedną na wierzchu będzie. No i może być, mamy 3 do wyboru, tak? Czyli no po prostu no jednej nam nie da. Jednej nam nie da, no ale no myślę, że no szansa, że nie da nam Regisa jest 33%, tak? No jakaś to szansa jest, ale myślę, że i tak nam da.
Jak śmiesz naruszać spokój mej boskości, śmiertelniku?
Wzmocnij jednostki, 5 jednostek, aż w swojej talii o 2. Zwiększ liczbę celów o 1 za każdą żertwę w swojej talii startowej. Ok, żertwa to jest... Nie pamiętam, co to było. To chyba było to jakieś takie żarełko, czy coś w ten sposób. Ok, zagramy w taki sposób i zagramy w taki sposób, żeby od razu go wzmocnić. Oriana, no właśnie, to się też będzie opłacało. Ok, no on się zastanawia, bo on nie ma więzi. Więź to jest... No właśnie, drugą kopię tej karty. On nie ma. Dobra, zagramy sobie w taki sposób i zaraz zagramy Orianę. Zagramy sobie Katakana. Katakan się doda. Jego sobie w taki sposób zrobimy. I Oriana oczywiście gram w taki sposób, bo no, krwawienie za każdego wampira. Wampirów mamy 4, więc jest całkiem fajnie. Jest to całkiem fajna ilość wampirów. Tylko fajnie jakby zagrał jeszcze jakąś mocniejszą kartę, szczerze mówiąc, bo to... No okej, no nie zagrał żadnej karty jak na razie. Więc my może na razie też odpuścimy.
I myślę, że na razie odpuścimy też sobie w takim razie zgrania tą kartą, ale zagramy sobie w takim razie takiego. Wzmocnimy go o 2 i tu zaraz wzmocnimy znowu, znaczy wzmocnimy, przyzwiemy kolejną Ekimę. Zobaczymy. On ma cały czas jeszcze to precyzyjne uderzenie, to jest najgorsze. I ma oczywiście mahakamską przełęcz. To też jest no słaba informacja dla nas. No ale no mamy dużą przewagę, no 20 punktów można powiedzieć, tak? 20 punktów przewagi to jest naprawdę sporo. No ale cały czas chciałem zagrać tą Orianę, cholera, a on cały czas nie chce. Może Protofleder, jak nie będziemy mogli cały czas Oriany zagrać. Bo Protofleder też damy temu i on się wzmocni aż o... Bo to daje 3, tak? No właśnie 3, więc aż o 7 się wzmocni. Też naprawdę spoko. Okej, teraz raczej coś zagra.
Nie zapominaj, z kim rozmawiasz.
No nie. Natura, utwórz brązowego przeciwnika. Wzmocnij sojusznicą albo uzdrów. Okej. I co mu to dało? Chyba zdążył zagrać. Protofleder. Zagramy sobie Protofledera. Niech będzie. W taki sposób o 6. I tu zagramy jeszcze sobie na niego. Proszę bardzo, mamy aż 40, no to jest naprawdę sporo. Zaraz będę musiał zagrać tą Orianę po prostu. Mogłem z tym Protoflederem poczekać właśnie na Orianę, bo Oriana da właśnie na ilość tych wampirów. Ale no stwierdziłem, że nie ma na co czekać. Super. Super, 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 naprawdę. W ogóle mu też ten pancerz w zasadzie nic nie daje teraz, co ja myślę. Bo w zasadzie ten pancerz my omijamy przez krwawienie.
Spokój
O 6.
płaki.
No i zagramy sobie jeszcze na... No nie wiem, nawet na niego, żeby mu to zniszczyć, no. Niech będzie. Właśnie, bo Oriana się jeszcze przecież wzmacnia. Tak za każdą kartę, która ma krwawienie. To też jest dobre. Teraz sobie zagramy może Detlafa, albo może i ukrytego zagramy. Może będzie to lepsze. Bo to jest już dobre połączenie. Ile ma Regis swoją drogą? 11 punktów ma już, więc nawet zaraz będziemy mogli Nagelfarem zagrać, szczerze mówiąc, jeśli nie będziemy mieli zbytnio co zagrać. Okej, zagrał w taki sposób. No, opłaciło mu się to. Bez wątpienia. Bez wątpienia mu się to opłaciło.
I to daje wrogiej jednostce krwawienie. Może poczekamy z tym? A może i nie. Nie czekajmy. Zagrajmy w taki sposób. I zagrajmy w taki sposób. I tu możemy kolejną ekimę stworzyć. Więc świetnie. Ten ukryty jest też naprawdę świetną kartą. Będzie teraz taki pogrom tutaj robić.
Zaraz to naprawię, słowo daję.
No i co my możemy zagrać? Tak się zastanawiam. Być chyba Detlafa. Detlafem zagramy. Ewentualnie moglibyśmy zagrać tą Ekimą. To też nie jest najgłupszy pomysł. Ale zagramy sobie
Jeśli wierzysz w jakichś bogów, lepiej zacznij się do nich modlić.
Detlafem. Zagramy sobie Detlafem, będzie to znacznie, znacznie lepsze. Oriana też się cały czas wzmacnia. No to jest właśnie ta potęga tej talii. To jest, niby ta talia nie jest za mocna, ale jak odpowiednio szybko tym wszystkim zagramy, no to jak widzicie, no nie mają oni z nami zbyt wielkich szans. No przynajmniej nie wydaje mi się, żeby on mógł tu z nami jeszcze wygrać, szczerze mówiąc. No nie widzę żadnych szans dla niego. Nie widzę żadnych szans. Daj wrogiej jednostce krwawienie. I mam jeszcze to. No oby był Regis, oby był Regis. Teraz zagramy sobie Alpem. Tutaj co było? Niszcz wszystkie jednostki o sile taktyki. Ok. Hartowanie zagrał. Całkiem ok. Nie ma co. No dawaj. Bardzo długo się zastanawia ten przeciwnik. Nie podoba mi się to. Nie lubię grać z takimi ludźmi. Bo to zawsze ten gwint się wtedy tak sztucznie wydłuża, można powiedzieć trochę. Wiadomo, że jak się dłużej człowiek zastanowi, to czasami no, zapobiega jakimś tam głupim błędom. No ale ja nie lubię mimo wszystko się tak długo zastanawiać. Zagramy tak i stworzymy kolejną ekipę. No, Kryty po raz kolejny zadał obrażenia. Oriana znowu się wzmocniła. Teraz zagramy sobie Naglfar. No nie, no on nie ma szans, no mamy przewagę 57 punktów, no. To jest... No nie jest w stanie nam nic zrobić, no. Nie ukrywajmy. Ma tam co prawda precyzyjne uderzenie jeszcze, no ale no, czy to jest w stanie aż wzmocnić o tyle? Zaczął, widzę, wykorzystywać coś.
Może nie, może tak jednak. Ale to bardzo słabo zagrał. Przecież on nic nie jest w stanie tym zniszczyć. To dodaje 2 punkty obrażeń. Nie, trafił nam się po prostu jakiś borowik nam się trafił, no. Tutaj dużo mówić. Się nawet nie przyzwie wszystkie karty. Okej, w taki sposób. Ale to on użył tej umiejętności, tak? No, całkiem okej. Trochę nas podgonił, no ale to i tak nie jest to, co powinien zrobić nam, tak? Stwórz i zagraj kartę.
Trzymaj głowę wysoko.
To jestem ja?
Madriadę, okej, no.
Naprawdę?
Dobra, zagrał. Teraz zagrał naprawdę nieźle. Nie ma co tutaj mówić, że nie. Nagelfar.
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
Dodajemy w taki sposób. No i proszę bardzo. Mamy jeszcze Królową Nocy. No nie jest w stanie wygrać. Ładnie zagrał, bo tutaj dobre karty zagrał mimo wszystko. No tak, ale poddał się. No, obrączenia Brokilonu trochę mam wrażenie, że zwalił sprawę. No i proszę, przeciwnik się poddał. My wygraliśmy drugą gierkę. No pierwsza to była trochę pomyłka. Takie mogłem w sumie przetestować sobie tą talię wcześniej. No ale dobra, no co no, mimo wszystko dajemy oczywiście przeciwnikowi GG. I ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niedługo, mam nadzieję, w kolejnym odcinku z Gwinta. Siemano.